Cześć. Witam Was ponownie w materiałach dotyczących przywództwa. Adam nawraca, czyli o przywództwie. Dzisiaj chciałem się podzielić z Wami swoimi spostrzeżeniami, swoimi obserwacjami na taki temat, czy przywódca powinien dawać przykład, a tak naprawdę czy ludzie powinni brać przykład z przywódcy. Pytanie jak, jak każde inne. Byłem na saunie i jak to w polskim zwyczaju część osób używała kąpielówek. Po pierwsze jest to niezdrowe, po drugie przypomniał mi się taki <laughs> przekaz biblijny, że Adam przywdział, przywdział wdzianko po tym, jak popełnił grzech, czyli nie był otwarty, no, miał coś do ukrycia i to jakiś taki przykaz. No i to jakby taka nawiązanie do tego, czy lider powinien być kryształowy, czy nie powinien być kryształowy, w jaki sposób ludzie postrzegają lidera, przywódcę, czy biorą z niego przykład, czy powinni z niego brać przykład. Oczywiście są pytania retoryczne, bo ludzie biorą przykład z lidera, małpują jego zachowanie, mówi o, chociażby o tym reguła autorytetu, czyli reguła, reguła, reguły Cialdiniego o tym głęboko mówią. Kapitanoza, czyli taki błąd, który ludzie powodują, bo wydaje im się, że człowiek jest nieomylny. Błędy typu nieotwarte podwozie, ale nikt nie zwróci kapitanowi uwagi, bo no w końcu to jest, to jest kapitan. Bardzo często takie błędy były w krajach koreańskich i dopiero jak przeszli na język angielski, to tych błędów się ominęło, ponieważ nie było tego poddaństwa. Tak więc ludzie biorą przykład z lidera i lider powinien dawać przykład. Jeżeli wymagacie od swoich ludzi, żeby nosili kaski na hali, no to jeżeli wchodzicie na tą halę bez kasku, to jaki im dajecie przykład? Jaki sygnał im dajecie? Że, to, że jesteście ponad tym, że was to nie dotyczy? Jeżeli chcecie, żeby ludzie byli uczciwi, uczciwie pracowali, no to wy też to musicie robić, też musicie taki dawać przykład. Czy dawanie przykładu jest trudne? Bardzo trudne jest dawanie przykładu i myślenie o tym i nie wszyscy się do tego nadają. Dlatego też mamy taki kryzys w Kościele katolickim, bo ludzie przestali wierzyć w hierarchów Kościoła. Co prawda Bóg i księża to są dwie różne rzeczy, nawet o tym ksiądz Kaczkowski opowiadał, że połowę księży trzeba by wyrzucić, bo źle swoją robotę wykonują. Nawet nie mówił o tym, że są niewierzący, tylko że swoją robotę wykonują. Szczerze mówiąc, to też jest takie, jakby trudno ludziom powiedzieć, wytłumaczyć to, żeby nie pili i nie jedli w nadmiarze, kiedy patrzą na księdza, który ma sporą nadwagę, tak? Mówią o ubóstwie, a pałace mają, mają dobre samochody. No, no tak jest, że to potem nie idzie w parze i ludzie zastanawiają się, czy to jest ok, czy to nie jest ok. I nawet jak tego wprost nie powiedzą, to niestety no, będą taki przykład yy, brali.
E, Okej, także słuchajcie, reasumując, jeżeli jesteście liderami, jesteście przywódcami, to ludzie chcąc nie chcąc będą brali was przykład. Jeżeli chcecie być dobrym liderem, to niestety musicie postępować zgodnie z zasadami, które głosicie. Bo jeżeli jesteście liderem mafijnym, no to głosicie jakieś tam zasady i ludzie będą ich yy, słuchać. To też jest dla mnie yy, okej. Jakie zasady głosisz? Jakie chcesz, żeby ludzie zasady wys- yy, robili? Według jakich postępowali, ty też musisz się według nich, yy, do nich stosować. Twarde ale prawo, ale prawo, jak to ktoś mądry powiedział. Niestety nie wiem kto, nie znam wszystkich cytatów, autorów cytatów na pamięć, nie mam po prostu pamięci do nazwisk i o tym głośno mówię. Dzięki wielkie, pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.